Siema, z tej strony Tajemniczy 000. I się tak potężnie wkurzyłem przed chwilą i tak wywaliło, ale powiem tak, powiedziałem tam, że biegania nie ukończyłem na 100%, bo to jest trudne. To w ogóle nie chcę schodzić w dół ani w górę i tak w ogóle to dołączyłem do czerwonych. Cieszymy się, że jesteś z nami w czerwonych. No właśnie. I tu mamy mapę jeszcze. Widzimy, że maraton przebiegłem, no dwa, no mam. Jeżeli będę musiał to zrobić, żeby wygrać grę, no to postaram się na komputerze to zrobić. A teraz lecimy tutaj. Czyli tak. Tanuki. Wielki czempion jazdy na deskorolce. Spróbujemy wygrać z Tanukim. On jeszcze. Wszystkie zwierzęta są mile widziane na igrzyskach na wyspie czempionów. Dobrze, dobrze, dobrze. Tam jest plaża, ale tam są dalej czerwoni. Jazda na deskorolce. Dobrze. To się najbardziej laguje, jeżeli chodzi o joystick. O, jest niebieski. Tędy do miasta Tanuki, metropolii na wyspie czempionów, gdzie mieszka nasz czempion jazdy na deskorolce. Ale powodzenia w poszukiwaniach. Zawsze zmienia kształt i ukrywa się gdzieś w mieście. Jeśli wskoczysz na deskorolkę, może zdołasz go złapać. Ale po co to? Ruszaj się, proszę cię, ruszaj się! No świetnie, no świetna gra. No rusz się, no! No nie. Bardzo wkurza mnie ta gra. No ruszaj się! No. O, to oni. Tanuki to największe miasto na wyspie. Wielki czempion Tanuki siedzi w dojo pośrodku miasta. To po co on gadał, że mam go szukać, skoro on siedzi w dojo? No to ten joystick to jest... Ten joystick to jest najlepsza rzecz na świecie. No ruszaj się, no! Witaj w mieście Tanuki. Jest tu wiele atrakcji, warto pozwiedzać. A ja bym chciał, żeby joystick się ruszał, bo to na się nie chce się ruszać. Ech. Wreszcie. <clears throat> Uuu, krab duży jakiś tu jest. Się z nim pogadać niestety nie da, to szkoda. Kolejny osobnik. Podczas igrzysk na Wyspie Czempionów latarnie miejskie zmieniają kolor na barwę zwycięskiej drużyny. Ciekawostka może być oczywiście jak najbardziej. Ja lubię ciekawostki. I mamy kolejnych. Pierw niepełnosprawny. Zwierzęta z całego świata przybywają, aby rzucić wyzwanie czempionom. No to fajnie. A ty co powiesz? Kocham Igrzyska Czempionów, bo dostajemy dango. Mniam. Im lepiej zagrasz, tym więcej dostaniesz dango. Pycha! No, ja nie jadłem dango, ale wiem, co to jest. Dobra. Tu jest jakiś sklep, widzę.
Dużo przechodniów. Witamy w księgarni! Czytaj co chcesz, ale niczego stąd nie zabieraj, bo inaczej umrę, wiem to. Po całym roku trenowania wiem, że tym razem uda mi się zdobyć zwój. Czyli musimy pierwsze miejsce zdobyć. Czerwoni w poszukiwaniu zwycięstwa. Niebiescy, codziennie silniejsi. Żółci, treść redagowana. Zieloni, kappa, zdolni do wszystkiego. A więc tak, żeby przejść grę, musimy wszystkie zwoje zebrać, czyli oj, oj, oj. Plan metra w Tanuki. Antologia Magic Cat Academy. <gasps> Przygody, o nie! To jest też świetna gra! Może kiedyś nagram nią. A o Jezu! Cztery liderki. Każda drużyna ma kwaterę gdzieś na wyspie. Znajdziesz tam wielkie liderki każdej drużyny, ale tylko wówczas, gdy wykaże się dostateczną siłą. Podwodne zamki. Mit czy cud? Sekret kombinacji łuczniczych. Opowieść o dwóch kapach. Ruszaj się. Widzicie? Raz chce się ruszać, a raz nie. Dobra, lecimy dalej. I tu ktoś jeszcze jest. Ktoś się ukrywa, ktoś. Nie możesz mnie zobaczyć, bo mnie nie widać. No, easter egg. Dobra. Chyba w tym odcinku nie zagramy nigdzie, ponieważ będę przechodniów wtykał. No ale spokojnie w kolejnym odcinku pokonamy typa na deskorolce. Bo to duże miasto jest. To duży RPG jest, widzę. Ty co chcesz? Razem ze współlokatorami wynajęliśmy naszą kwaterę na czas igrzysk na Wyspie Czempionów. To łatwy sposób na zarobek. No też tak myślę. Wiecie czemu się teraz nie porusza, prawda? Dobra, lecimy teraz tutaj. Bar. Ten kot zawsze tu siedzi i zajada się makaronem. Wiem, o kim mowa. Mniam, mniam. Makaron jest pyszny, znacznie lepszy niż hala gimnastyczna. Tylko nie mów trenerce, że to powiedziałem. Oj. Dobra. Chyba z tym panem pośrodku. Po co mi to? Teraz. No, fajnie. Weszliśmy do kolejnego miejsca. Ojej, gdzie ona może być? Co się stało? Nie mogę znaleźć bardzo ważnej księgi. Mogę przysiąc, że miałem ją w księgarni. Pomożesz mi znaleźć moją cenną księgę? Pewnie. Och, dziękuję. Jeśli ją znajdziesz, nikomu jej nie pokazuj. Tylko przynieś ją do mnie. No, czyli idę robić questa i zaraz wracam.
I chyba tu leży ta księga. Haha! Wygląda jak zagubiona księga. O, w środku jest notka. Kochanie, tęsknię za tobą, spotkajmy się na sekretnej plaży dziś w nocy sami. Muszę zwrócić tę księgę właścicielowi. Uuu. Moja księga! Daj mi ją! Och, co za ulga! Nigdy nie zdołam ci podziękować. Dobrze, że mam dużo pamięci w telefonie. Lecimy dalej. Ciekawi cię, kto jest po drugiej stronie torów kolejowych? Tak. To skatepark dla wtajemniczonych. Aby się tam dostać, musisz znać sekretne hasło. Znasz je, Tanuki? Ha! Nie za próba, bez hasła nie wejdziesz. Wtajemniczeni bywają w dojo w centrum miasta. Zapytaj ich. Jeszcze raz z tym panem porozmawiajmy. A. Nie fajnie. Ojej, ale opóźnienie. Przykro mi, dziecko, ale nie mogę cię tu wpuścić. Ta część miasta jest zamknięta z powodu prac budowlanych. Och, a kiedy zostanie otwarta? Obawiam się, że trochę trzeba będzie poczekać. Brakuje nam wody do wymieszania cementu. Gdybyśmy mieli wodę z gorących źródeł w górach. Ale życie w mieście robi z nas mięczaków. Żaden mieszkaniec miasta nie odważy się wyruszyć w góry, by ją zdobyć. Ja pomogę. Mogę odnaleźć gorące źródła i przynieść wodę. Och, dziękuję. Może jednak uda się skończyć w terminie. No i słuchajcie tego. Na tym zakończymy odcinek. Tak więc subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapę w górę i dzwona, a my widzimy się w następnym filmie. No i to będzie trochę ta seria będzie miała. Będę musiał potem to odnaleźć po igrzyskach. Puuu, a co? Puuu!